Rynek ubezpieczeń na życie i zdrowie w trzecim kwartale ewidentnie się odbił. W porównaniu do drugiego kwartału, który był trudny, bardzo trudny, z uwagi na przestawienie się towarzystw ubezpieczeń na procesy zdalne, ale również na przestawienie się na procesy zdalne przez agentów. Wielu agentów w tym czasie zamykało swoje biura. Natomiast trzeci kwartał to już jest ten moment, w którym agenci normalnie wrócili do pracy i zaczęli sprzedawać. I widać, że te tematy, te rzeczy, które się przełożyły z drugiego kwartału, one się zaczęły finalizować w trzecim kwartale. Widać ewidentnie, że rynek odżył. Więc trzeci kwartał bardzo nietypowo w przeciwieństwie do poprzednich lat wyglądał w ten sposób, że tak jak wakacje zawsze były ciut spokojniejsze, mówię o poprzednich latach, tak w tym roku my w zasadzie nie zauważyliśmy tego spowolnienia. To znaczy można powiedzieć, że nasze miesiące, czy też rynków, miesiące wakacyjne były bardzo, bardzo mocne, jeżeli chodzi o sprzedaż ubezpieczeń życiowych i zdrowotnych. Zainteresowanie i świadomość Polaków co do ubezpieczeń zdrowotnych i życiowych, ona z roku na rok jest coraz większa. Natomiast na pewno COVID spowodował to, że i klienci, i agenci zaczęli dostrzegać jeszcze bardziej te ubezpieczenia życiowe i zdrowotne. Więc jeżeli można powiedzieć, że COVID zmienił, to jeszcze bardziej, że tak powiem, uwypuklił pewne rzeczy związane z tego typu ubezpieczeniami. Znaczy agenci przede wszystkim zaczęli zwracać na te ubezpieczenia uwagę, a z kolei i oferować klientom, a z kolei klienci trochę być może pod wpływem strachu, trochę być może pod wpływem emocji, dużo chętniej, dużo częściej pytali o tego typu ubezpieczenia. Czy ten trend się utrzyma? Ciężko powiedzieć. No teraz wiemy, że mamy drugą falę tak naprawdę, więc wydaje się, że tak. Część towarzystw ubezpieczeniowych stara się i postawiło produkty tak zwane standalone, jeżeli chodzi o produkt życiowy. Takim przykładem jest Generali, które postawiło produkt COVID-19, dotyczy, ale to nie jest produkt dla przysłowiowego Kowalskiego, tylko jest to produkt dla firm. Czyli jeżeli mamy zakład pracy zatrudniający minimum 10 osób, to w tym momencie taki zakład pracy może sobie wykupić takie ubezpieczenie i ono będzie chroniło tylko i wyłącznie od COVID-a, czyli z tytułu zgonu, pobytu w szpitalu, assistance, więc to są takie rzeczy, które faktycznie w tym produkcie są. Natomiast co do takiej globalnej zmiany myślenia towarzystw ubezpieczeniowych, ono raczej dzisiaj nie występuje, bo też trzeba sobie powiedzieć jasno i uczciwie, że towarzystwa ubezpieczeniowe trochę nieświadomie, ale zawarły, to znaczy miały w swoich ryzykach tego typu rzeczy jak pobyt w szpitalu bez względu na przyczynę, czy to będzie COVID, czy to będzie jakaś inna rzecz, będę w szpitalu. Zgon dokładnie to samo dotyczy, więc odpowiadając trochę na pytanie, rynek nie do końca musiał tworzyć takie produkty, bo one po prostu dzisiaj są tak naprawdę dostępne.